dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, trzydzieści pięć lat temu w Krakowie, zdemontowano pomnik marszałka Iwana Koniewa, jednego z najbardziej rozpoznawalnych dowódców Armii Czerwonej drugiej wojny światowej. Samo wydarzenie było symbolem odchodzenia od narzuconej narracji historycznej okresu P R L, ale jednocześnie stało się pretekstem do ponownej, bardziej krytycznej oceny postaci, której pomnik upamiętniał. Iwan Stiepanowicz Koniew należał do ścisłego grona najwyższych dowódców Z S R R w czasie wojny z trzecią Rzeszą. Dowodził między innymi Frontem Stepowym, pierwszym i drugim Frontem Ukraińskim, uczestniczył w bitwie na Łuku Kurskim, wyzwoleniu Ukrainy, forsowaniu Odry oraz operacji berlińskiej. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jego wojska wkroczyły do południowej Polski, w tym na teren Górnego Śląska i Małopolski, co w propagandzie powojennej przedstawiono jako wyzwolenie. Jednocześnie Koniew był lojalnym wykonawcą polityki Stalina. Po wojnie pełnił kluczowe funkcje w aparacie wojskowym bloku wschodniego, był dowódcą wojsk Układu Warszawskiego oraz wysokim komisarzem w Austrii. Ciekawostka, to właśnie Koniew dowodził interwencją zbrojną w Budapeszcie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, która doprowadziła do krwawego stłumienia węgierskiego powstania i śmierci tysięcy cywilów. Fakt ten przez dekady był marginalizowany w oficjalnych biografiach. Pomniki Koniewa stawiane w P R L miały charakter jednoznacznie propagandowy i służyły legitymizacji obecności Związku Radzieckiego w Europie Środkowo-Wschodniej. Demontaż krakowskiego monumentu w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku był więc nie tylko aktem porządkowania przestrzeni publicznej, lecz także symbolicznym zerwaniem z uproszczonym kultem postaci, której wojskowe sukcesy nie mogą być analizowane w oderwaniu od jej politycznej roli i konsekwencji działań Związku Radzieckiego po zakończeniu wojny, w tym masowego terroru.